Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Gramatyka Języka Niemieckiego. Dzisiaj powiemy sobie o zaimku wzajemnym einander. Bardzo często widzimy właśnie zdania, czy też słyszymy z tym zaimkiem wzajemności einander. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób możemy go używać. Jednak bardzo często ten zaimek wzajemny einander występuje w połączeniu z przyimkami, na przykład von, neben, mit, durch. I właśnie takie przykłady zdań Wam pokażę. Na przykład słyszymy takie zdanie, bądź widzimy: Wir sprachen zwei Stunden miteinander, czyli my rozmawialiśmy, miteinander oznacza w tym przypadku ze sobą, dwie godziny. Czyli einander to jest coś robić z kimś, ze sobą, do siebie, ale to, jakie to będzie miało do końca znaczenie, zależy od tego, z jakim przyimkiem połączymy ten zaimek einander. Tutaj mamy mit. Wiemy, że mit oznacza z. Sprechen mit, rozmawiać z. Więc jeżeli chcemy powiedzieć, my rozmawiamy ze sobą wzajemnie, to będzie wir sprechen miteinander. My rozmawiamy ze sobą. Kolejne zdanie. Kinder, seid nett zueinander. Dzieci, bądźcie do siebie, w stosunku do siebie mili. Zu oznacza do, do osób, więc zueinander do siebie, w stosunku do siebie. Kolejne zdanie. Sprecht nacheinander und nicht durcheinander. Czyli mówcie jeden po drugim. Nach oznacza po, tak? Czyli po sobie mówcie. Sprecht nacheinander und nicht durcheinander. Czyli nie mówcie przez siebie, jakby jeden przez drugiego, tak? Durch oznacza przez. Czyli zwracamy uwagę na to, co chcemy powiedzieć i w ten sposób dobieramy odpowiedni przyimek, żeby powiedzieć coś, że przez siebie, do siebie, ze sobą, obok siebie, łączymy ten przyimek ze, z zaimkiem wzajemności einander. Na przykład tutaj mamy jeszcze takie zadania. Zwei Mannschaften spielen. I tu musimy uzupełnić odpowiedni, znaczy odpowiednio dobrany przyimek z zaimkiem wzajemnym einander. Czyli dwie drużyny grają, chodzi tu o to, że grają przeciwko sobie, prawda? Jak jest przeciw? Przeciw to gegen, więc przeciwko sobie to będzie gegen einander.
Jeszcze jeden przykład zrobimy wspólnie, a ostatni jest dla Was jako w formie zadania domowego. Ewa und Monika setzen sich immer, czyli Ewa i Monika siadają się zawsze, siadają zawsze, bez się, siadają zawsze, w polsku nie mówimy tego się, siadają zawsze obok siebie, prawda? Czyli obok siebie, wiemy, że słówko obok to neben, obok siebie wzajemnie to nebeneinander, czyli tu będzie neben einander. Więc widzimy różne kombinacje z zaimkiem einander, różne kombinacje z różnymi przyimkami i widzimy, że jakby to znaczenie przyimka oddaje mm, najważniejszy sens temu zdaniu. I mamy ostatnie ćwiczenie, ostatnie zdanie, ostatnią uzupełniankę, która jest dla Was do domu. Przeczytajmy sobie. Du sollst die Punkte A und B mhm, verbinden, czyli Ty powinieneś punkty A i B mhm, połączyć. Stwierdźcie, co nam tutaj pasuje. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że zaimek einander nie sprawi Wam już więcej problemów. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.